Co powiedział?
Ale on powiedział na Katar Łante.
<laughs> No łante, no to teraz powiedz mu, jak się czyta.
W, O, T, E, K, młotek. L, A, L.
No, pi.
S, A, Ł, A, T, A. Sałata.
Wale.
<laughs> Teraz
Mama, zobacz, no. No nie ma typa, nie?
to teraz.
Zobacz.
To. K, O, T, kot.
La.
E, D,
Filipku, Masiu, powtarzaj po Filipku najlepiej.
I, L, E, bilet.
Bile.
Bilet.
Bile.
Musisz bilet.
Bile.
Pięknie.
Bardzo dobrze. Były od, nie były
Były.
o
O.
płot.
Łot.
Filipek, a co wy, co wy robicie teraz?
B, R, A, brat.
Teraz jak to się nazywa?
T, O, M, E, K, Tomek. S, T, A, F, E, K, Tomek Stafek.
Stefek tam jest napisane. A powiedz, Filipku, co wy, te, co wy teraz robicie?
Łyla se łe.
Co wy ćwiczycie teraz?
Co to jest, tak?
Filipek? Nie, tego się nie otwiera tak. Co wy ćwiczycie teraz? Co robicie?
I
Ja uczę się literki A.
ty, ty,
Ty.
A.
No dobra, a Filipek, co ty robisz?
B, E, i co?
Co robisz?
Na logopedii uczę się literkę, już uczyłem się szy i teraz uczę się literkę ty.
I czy?
Ty.
Trzy.
Czy? Czy?
A, czy.
Czy i czapla Czesia.
Czy, czopel, Czysia.
No. Nie, nie gaś Maksi. No to ładnie czytaj, Filipek.
E, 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 B, E.
Sama, patrz, sama.
Filipek sam czyta i mamy dopiero, słuchajcie, luty dwa tysiące dwunasty, a Filipek tak pięknie czyta.
Wale sama. Wale sama.
On ma pięć lat i dwa miesiące i umie sam czytać wszystkie słowa z tej kartki.
T, A, C, A, tata.
Pokaż. No, dalej.
T, A, M, taś, si, M, A, taśma.
Ś. Mhm. Pięknie.
T, A, L, E, R, A, Z, talerz.
E, E.
Talerz. Ż.
Z.
Talerz.
Talerz.
Z.
T, A, P, L, I, C, A, tablica.
E. E.
Przepięknie. Pięcioletnie dziecko umie pięknie czytać.
Białe.
To teraz.